Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku mamy Winter Update, ale wiem, nie ma zimy, bo jest 5 październik, ale w OG Jailbreak mamy zimę. Zostawcie suba, lajka, dzwonka, my wychodzimy, widzowie, z więzienia i kupujemy nową Tesla Roadster. W Jailbreaku oryginalnym to jest stary samochód, ale tutaj jest nowy, no to go kupimy. Nowy cargo plane, tylko działają tu kiki, bo kiedyś działały. O! Nie kikłem się.
Gratulacje użytkowniku.
Okej, widzowie, wydostaliśmy się z więzienia, bierzemy nasze legendarne torpedo i je jadymy, widzowie. No. Powinno być tak, że się leci spacją, chyba że to jest zrobione po staremu, no to jest bardzo źle. Dobra, uwaga. Ty, oni tego nie zrobili. Patrzcie. A teraz, o. Jednak to zrobili, da się uratować. Ale wywalone, jedziemy po Teslę. Jest Roadster, jest Roadster. Proszę bardzo, kupujemy. Chciałbym i jest, dodali. Jedziemy nim. Nawet spoko się nim, widzowie, jedzie, tym samochodem. Tylko nie to jest chyba tak, że jak się w nim wjedzie w jakąś ścianę, to on w kosmos wylatuje. Tak było wtedy. Czekajcie, sprawdzimy. Dokładnie! To nie był scam. Czekajcie, musimy go zrespić. O, jest. No, nowy samochód. I co jeszcze dodali nowego oprócz zrzutu? Cargo Plane'a. Ale Cargo Plane, wiadomo, on już jest aktualnie. Ale w starej wersji to jest nowość. I jedziemy na tego cargo. A ta Tesla jak się bujnie. O, widzowie, to już jest samochód. Witamy. No i wyleciałem. Czekajcie, to wjedziemy bokiem. Chwila. Tu jest Kel. Muszę być policją. Ale no dobra. Dodany jest nowy rabunek, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co? Nara! Do kolejnego, widzowie.